Witajcie, widzowie. Dzisiejszy odcinek może się wydać trochę inny od tych zawsze, co robię. To nie jest, że jak po prostu gram i mówię, ani coś takiego. Chciałam powiedzieć, <clears throat> dzisiaj porozmawiać z wami o tym, jak twórcy gier, i chodzi mi głównie o Rockstar Games, Ubisoft i EA, wiecie, <clears throat> jacy są teraz łasi na pieniądze. To pewnie już usłyszeliście milion razy, jak oni łasi na pieniądze tam. Co? <clears throat> Tylko pieniędzy, pieniędzy, nic. I też jak najpewniej do 100% chyba słyszeliście, że się wczoraj nie urodziliście, że GTA 6 wychodzi, ma wyjść w tym roku. No zapewne zostanie przeniesiony do 2026. Ale to nie o dziś teraz. <clears throat> Dzisiaj, co mnie zaintrygowało do zrobienia tego odcinka, za to, że mam bardzo dobry telefon i chciałem sobie na nim popykać w GTA San Andreas. No, po prostu chciałem GTA San Andreas. I teraz w tym roku jedyny sposób, jaki zagrać oficjalnie na nowszym systemie Android w GTA San Andreas, to jest, żeby skrakować go. I ja nie chcę krakować go, bo ja się boję o telefon i aplikacje różne, które instaluję na swoim telefonie. Ale <clears throat> byłem smutny, bo nie mogłem zagrać w moją ulubioną grę. Więc nie, właśnie zaintrygowało do zrobienia tego odcinka i sobie do pogadania, jak są teraz twórcy gier, są właśnie. <clears throat> Zacznijmy wpierw od Rockstara. No, znacie na pewno. Jak mówiłem wcześniej o tej sytuacji z GTA, oni są twórcami GTA. <clears throat> Wiem. Dobra. No i ten. No, są twórcami. I pewnie lub nie, graliście w taką malutką gierkę od tych twórców, co nazywa się gra GTA Online. Ja wezmę online i piątkę jako dwie inne rzeczy. I pewnie wiecie, że teraz to nie jest zbyt bardzo łatwe, no ale sprzedają, możesz kupić karty Shark, żeby ci dodało pieniądze do gry. Tak wszystkie gry mobilne działają. <clears throat> No więc. No tak.
A, jeszcze nie wiem bo zapomniałam trochę. Też chciałam powiedzieć, jak też ci twórcy Ubisoft to tam, nie wiem, gry Ubisofta nie gram, ani EA trochę, tak mało gram w EA, ten, że oni zabijają mody. Jak widzicie tutaj w tle gram w TF-a, no i to ma mody, wspiera mody. Widzicie, on inaczej wygląda niż zwykły TF trochę. I customowa mapa i ten, i Valve to wspiera, znaczy, że ma własnego Steam Workshopa. Ale bardzo duże ale, ale Rockstar Games to jest kompletnie coś odwrotnego, bo oni, był taki fajny mod, co miałeś mapę i bronię z Debuli, GTA Vice City i 3 w ten <clears throat> w GTA San Andreas. I ten mod był fajny, popularny, nazywał się Underground. Zdjęcie chyba pokażę wam. I ten i Rockstar tego moda parę dni chyba lub miesiąc po tym, jak został opublikowany, go no, wyłączyli, po prostu dali, że copyrighta. I no nie da się już go pobrać. Też był ten do Vice City, Vice City Next Gen Edition. No i to mod Vice City, że lepsze grafiki na silniku z GTA 4. Że GTA 4, ale że jest to Vice City z postaciami z Vice City, misjami. No i tak. No i był do pobrania. Tak przez dobry dzień. I jak mówiłem, Rockstar go zrzucił na dół. No go postrzelił. Jak mówiłem, dał copyrighta. Przejdźmy teraz do Ubisofta, bo to jest najlepsi. Bo oni są też drugi najbardziej łysymi na pieniądze. <clears throat> Ubisoft. Wiecie, no, on stworzył Trackmanię. Jakie są jeszcze jakieś popularne gry Ubisoftu? XDefiant. A, co? A tak. O Jezu, zapomniałem. Nikt w to nie gra. Więc jakby to powiedzieć, no, wyłączyli. Jak ktoś coś kupił, nie dali. Chyba, jak nie słyszałem, że dali im pieniądze. Też Ubisoft.
Wiecie co, w sumie Ubisoft tak dużo w moich oczach nic, ale była taka gra, chciałem sobie pograć w Trackmanie, bo wydawała mi się fajna. No, jeździsz autkami jak Formuła 1. Ściągnąłem, o, można grać z ludźmi online. Klikam, trzeba coś kupić. No nie da się nawet grać online bez premiuma lub kupienia jakiejś ich głupiej subskrypcji. A jeszcze przez to na swój komputer musiałem zainstalować ich Ubisoft Connect. Więc to też jest bardzo głupie. No. A następnie na Del de la Creme mamy i każdy zna, każdy go nie lubi. EA. I wiecie, jaka jest cena wszystkich DLC-ków do The Sims 4 na Steamie? Zgadnijcie. Dam wam cztery opcje. 500 zł, 500 zł, 400 zł, 200 zł i ostatnia opcja 1000 zł. No zgadnijcie. Dobra, zamyśliliście się. 1100 zł. Na 200, nie wiem, bo pewnie więcej dodali. Za darmową grę, no wiem, DLC-ki, możesz tam coś nowego robić, <clears throat> ale za tyle hajsu, jeszcze dołożę tam ze przynajmniej 400 zyle, to możesz sobie kupić kartę graficzną. A tyle wydajesz na DLC-ki do darmowej gry. No, to jest głupie. Bardzo. No i mody do ich gier takie, tam, nie wiem, nie widzę dużo modów do ich gier. Ale na serio, najbardziej każdy to wie, każdy to wie i każdy to mówi, że oni po prostu, znaczy FIFA, teraz czy to się tam FC nazywa, cokolwiek. I oni, wiecie, na pewno słyszeliście to milion razy, że więc szybko to powiem. Oni co roku po prostu dają to samo grę, tylko z nowymi liczbami, zmianami takimi, które mogą być aktualizacja. Aby EA to robiło jako aktualizację, to by nie byłoby nowej FIFA od na przykład 17 na dalej. No. No nie wiem, co tu więcej mówić. No po prostu filmy się robią po prostu na pieniądze. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema.